No i witam was bardzo serdecznie, ja jestem eX, to jest już 18 odcinek Zagrajmy Metin2. I na początek, wiem, że miałem expić tam do 5-5 levela, wiem, ale zanim pójdę expić, to muszę trochę sobie nazbierać itemków na szopka, żeby mógł sobie tam siedzieć w M1 spokojnie i żeby mi zarabiał hajsy. No bo z hajsami nie za bardzo, mam tylko 62 kk na koncie, po dzisiejszych ulepszeniach to pewnie zostanie mi ze 40. No ale mam nadzieję, że same itemki będą trochę warte. Mam tutaj ebo do ulepszania. Spróbujemy chociaż jedno ebo na 9 zrobić. Oczywiście te ebo to wszystko, co mi dropło przez ostatni czas. Pewnie miałbym ich więcej, ale nie chce mi się szukać po postaciach. Dropnął nam jeszcze taki rybek. Znaczy nie dropnął, no kurde, gdzieś tam kiedyś nam dropnął, ale ja go tam gdzieś na bufkę pierdzielnąłem, żeby nie przekląć. No i tam się kurzył tak jakby. Co mi tutaj dalej kolego, nic ciekawego. I jeszcze jedną Dzidę Feniksa mamy. Zrobimy sobie tego rybka do plus 4. Pierwszy na plus 1 jest chyba 100% z tego, co pamiętam. Tutaj zawsze prywatne wiadomości, żebyście nie oglądali. Dobra, na plus 2. Jedziemy tak, do plus 4 zrobię. Jak w ogóle zrobię. Dobra, i lecimy teraz. Teraz będziemy ebo ulepszać. Parę ebo już mam plus 4, na plus 5 chyba trzeba już jakiś ulepszać, z tego co pamiętam, zobaczymy w sumie zresztą. Ale wszystkie te ebo, które nie są plus 4, tutaj jakieś plus 0, plus 3, to trzeba wykuć na 4. No i potem będziemy próbować moją techniką. No na plus 5 już kawałek klejnotu, także już grubo. Dobra, to ja wszystkie te ebo zrobię na plus 4 i zobaczymy, ile to wejdzie tego. Dobra, jednak wszystko zrobiłem na plus 3, znaczy do plus 3 w sumie. No i będziemy na wizy próbować to na plus 4 zrobić. O dziwo wszystko mi zrobił na plus 3, także git. Dobra, pierwsze na plus 4 siadły. Drugie na plus 4. Cyk, ładnie. Kolejne. Cyk, pięknie. Kolejne. Cyk, pięknie. I kolejne. I ostatnie chyba. Na plus 4, ładnie. <clears throat> To ile mamy? Mamy 11, tak? 11, bo na plus 4. Chyba że jakieś ominąłem. Albo wiecie co? Zrobimy sobie rybka do plus 6. Będziemy taką moją metodą to ulepszać. Pierwsze to, potem tam to wiecie, takie triki za friki trochę. Spróbujemy to ulepszyć na plus 5. No nie, no niestety, no. Trudno się mówi. Ale mamy Dzidę Feniksa jeszcze, kurde. Trzeba jakoś znaleźć tanie te kawałki klejnota. Klejnotu, znaczy się.
I czy wejdzie na plus 6? Jak zawsze chcę na ten konkretny plus, to zawsze musi mi spalić. Mogłem powiedzieć, że chcę na plus 9, to by na plus 6 siadł. No kurde, no. Fuck. Dobra, idziemy po ulepszacze. Co ty odpierdzielasz? Dobra, więc ja się wybieram do Inno, bo dostałem cynk od jednego gościa, że w Inno stoją... Cały sklep jest wypełniony tymi kawałkami po 700k, no to zobaczymy, czy to prawda. A w międzyczasie to sobie kupiłem silne ciało, które... O, weszło. M4, lul. Dobra, mam M4 silne ciało, fajnie. I duchowego nie znalazłem, ale było jeszcze co? Instrukcja nie zrozumiałeś. Nie zrozumiałeś, kurde. No trudno. Dobra, mamy tutaj 6 po 800k. Tam gdzieś widziałem po 1 kk, także myślę, że będzie cena git. No miało być po 700, no ale tam 100k różnicy to. Dobra, tutaj mamy dość tanio, bo 2 za 1,5 kk. No to sobie weźmiemy i przy okazji już będziemy mieć wszystkie. Wiecie co, ja już sobie ulepszyłem parę tych eboników na plus 5, a w zasadzie wszystkie. Spalił mi tylko 3. Ja to nagrałem wszystko, ale chyba wam to... Znaczy zdecydowałem, że wam tego nie pokażę, bo to po prostu nudne tam na plus 5 to nikt by nie chciał oglądać, ale już na plus 6 już mogę wam pokazać, bo tu już tam ezoteryczny przewodnik potrzebujemy. Wszystko mam. Potem na plus 7 potrzebujemy oczy i ryby, znaczy ości w sumie. Rybie, no. No to w sumie już można ulepszać. No i ostatnio na pewno zrobi. No, mówiłem. Za dużo przegrałem tego Metina, żeby było inaczej. Dobra. To na plus 7. O kurde, spalił. O kurde, spalił. Dobra, teraz zrobi. Tamte dwa spalił, to teraz ten powinien też zrobić. Teraz też powinno zrobić. I ten na pewno też zrobi, ale to takie 50-50 trochę. No mówiłem, ale... No bywa i tak. No i tak, możemy teraz to sprzedać w sumie, nie wiem, po 12 kk chyba. Ale możemy też to ulepszyć na plus 8. No i nie wiem, czy to ulepszać, czy zostawić to na plus 7. Jeszcze mamy te tutaj. Bo małże też trochę w sumie chodzą w cenie. Wiecie co, zaryzykuję, ale pierwsze sobie ulepszę te, znaczy nie te, kurde, te. Sobie ulepszę do plus 4. Dobra, mamy klejnoty. To teraz będziemy robić to na plus 5. Ulepszył. I... Wow, nie spodziewałem się tego. Dobra, mam przewodniki i na plus 6. Spalił. No i spalił. Wiedziałem. Kurwa.
Chuj pojebie babcy na gęsie. Dobra, idę tego. Szukać małży i ulepszamy to na plus 8 i 9. Może będę miał więcej szczęścia. No i trudno. Trzeba będzie kupić. Trochę drogo. No w sumie nie drogo, 1-2 to tak w miarę. Tylko gorzej jak spali w ogóle to wszystko. A co jest potrzebne na plus? Aha, zęby. A, to mam przy sobie chyba. To mam. To dużo. Aha, chyba dzisiaj nawet oddałem zęba. I jeszcze chyba 5 zostało z tego, co pamiętam. Nawet w sumie mogę wam pokazać. Ej, tylko gdzie to jest teraz? Tylko gdzie to jest? Ja ślepy jestem chyba. Tu jest, dobra. I oddałem ich 5. No to jeszcze 5 potrzebujemy. Dobra. To zobaczymy się pod kowalem. No w sumie jakbym te ebo teraz sprzedał, to bym miał... No bym wyszedł na 0. No może 10 kk bym był do przodu. No ale... No chcę zaryzykować, no. Wiem, że pewnie na tym stracę, znaczy wiem, no. Nie wiem. Może stracę, może nie. Ale liczę, że nie. No. Ale rzeczywistość jest inna. O, zrobił. Dobra, spalił. No mamy jedną próbę na 9. O, 40 kk chyba plus 8 kosztują. Albo mniej, 20, 30. Coś takiego. Czy robić na 9? Bo to już naprawdę trochę ryzykuję przy tym. Nie, ja się zapytam, ile to chodzi w ogóle plus 9 i potem wam dam znać. No to ulepszamy, jak się bawić, to się bawić. Przy okazji wziąłem sobie coś innego. Miałem chyba z 5 złotych naszyjników na plus 0 i tylko jeden zrobiłem na plus 6. I to jeszcze z dwoma slotami. Co był? No i co wejdzie? U. A czy na plus 8 wejdzie? Uuu. No popatrz pan. A może na plus 9? O kur... Ty zrobił. Dobra, teraz tylko żeby ebo zrobił. Jest! Sukces. Panowie, sukces jest i panie. Pięknie, 70 kk za ebo, czyli jestem na plusie. I jeszcze złoty na koniec, kuźwa. Tak jest, o to chodziło właśnie. Porobieni, kuźwa, wypierdalaj stąd, kurwa, chuju, nie chcę cię znać. Dobra, jest git. Aż normalnie mnie czepie, nie? Jakby mi to spalił, to naprawdę bym był na sporym minusie. Nie dość, że 6 poszło tych zębów orka. Zęby teraz orka tak mniej więcej 1,5 kk. To se policzcie, kurde, ile byłby na minusie, naprawdę.
Ale zajebiście. To mamy teraz fajny złoty. Tylko szkoda... Ja mam bony jakieś, ja mam bony, to możemy sobie go wybonować nawet. Ale czy chcę go bonować? Bo niedługo w sumie 5-5 level będziemy wybijać. To będzie ten niebiański naszyjnik. On jest trochę lepszy, nie? Bo robię postać pod PvP tak trochę. No ale zawsze 20 kk za ten naszyjnik mogę wziąć. Czy tam wybonować i nawet zastopujcie, kurde. No nie wiem, jeszcze zobaczę, wiecie co, ja pomyślę nad tymi itemkami i zgłoszę się do was później. Ale zrobił, zajebiście. Ale powiem wam, wciągłem się w to ulepszanie, kurde, patrzcie co zrobiłem, kolejny naszyjnik złoty. Upiornem co zrobiłem na 4, tam parę miałem, ale nie mam tych nieznanych, albo tutaj nie można ulepszać, dobra. I jeszcze sobie skórzany zrobiłem na plus 4. Też parę mi popalił, bo to tam na plus 4 to u tego zwykłego robiłem. Amuletów akurat mam 6, to wystarczy na 3 próby. To dobra, pierwszy spalił. Pamiętam, jak w jednym odcinku tak się wkurwiłem na te skórzane. Bo tak to paliło. Dobra. No i na plus 6. Zrobił. Tego się nie spodziewałem, tak szczerze mówiąc. Igła skorpiona, tego nie mam chyba przy sobie niestety. Nie, będziemy się musieli wrócić. Rybią ość mam tutaj. Na plus 7 będzie próba za chwilę. Pierwsze z tym. Na plus 7. Zrobił. Na plus 8. Nie wiem, czy mam te czerwone potrzebne na 2. Aha, to będę musiał się wrócić do miasta. Okej, spoko. Okej. Tych żelków też mam w pizdu, tylko no nie mam tych flag, niestety. No. Ale to tyle z tego ulepszenia. Aha, jeszcze tam będę z kolegami sobie łaził po DT jutro. To mózg spróbuję ulepszyć. Jeszcze mam taką zbroję na 54. Tą złotą to też spróbuję sobie ulepszyć, może coś wejdzie. No i te buty Feniksa będę ciągnął, mam nadzieję. Bo wątpię, że te kozaki mi dzisiaj wyjdą. Dobra, to ja szukam te ulepszacze i będziemy sobie wszystko ulepszać po kolei. Dobra, mam wszystko już, to co potrzebne. Co pierwsze ulepszamy? Złoty czy kozaki? Kozaki mi gdzieś uciekły. Tu są. Mają lepszą szybkość ruchu. Dobra, kozaki. Na plus 7. No i taki chuj. Dobra, no to złoty. No i... <laughs> No i to wszystko. Dobra, tam nieważne. Ważne, że to nam zrobił. I jesteśmy tak jakby na plusie. Coś jeszcze? Dobra, to wszystko. No to wiecie co? Ja teraz sobie idę zrobić sobie 16 level konia. Nie, 15 znaczy się, 15 level konia idę sobie zrobić. No i zobaczymy, po którym mi tam przyjmie to wszystko. Szósta próba.
Czy za szóstą wejdzie? W końcu za szóstą weszło. 15 level konia mamy. Uff. Dobra, to widzimy się później. Okej, więc ja sobie porobiłem wszystkie misje tak przy okazji, poza nagraniem. Pokażę wam teraz, co dostaniemy za te wszystkie misje. Także co, ten specjał z oczu pająka, to ja sobie zrobiłem, mam tych 100 oczu, nawet 102, bo tam po 3 wypadały. Potem materiały dla handlarza. Aha, to jest to z tym dochodzenie chyba misja się nazywała. To mamy te nici, te kły orka i diamenty. Potem tak, znalazłeś piątą stronę, to znalazłem. Co tu pisze? Inskrypcja. Aha, to trzeba chyba do tego lochu się udać. Te ze smoczymi odłamkami to ja sobie robię przy okazji. Już mamy, no, ile mamy? 30 mamy, tak? Dobrze liczę? No 30, a to sobie otworzymy dzisiaj, zobaczymy, co nam wejdzie. Dobra, to oddajemy to po kolei. No i zobaczymy, co dostaniemy. Może jakiś level wpadnie. No, może nawet i level wpadnie. Co dostaliśmy? Czerwone mikstury i 20 yang, 20 tysięcy yang. Dobra, to już mamy z głowy. Znalazłeś piątą stronę, to chyba trzeba do nie wiem kogo trzeba tutaj. Do Uriela? Do Uriela trzeba. Dobra, to pójdziemy sobie do Uriela oddać to wszystko. Okej. Czemu ja tego oddać nie mogę? Dziwne. Dobra, to jesteśmy koło domokrążcy, to sobie oddamy tą misję z tymi kłami. I co dostaliśmy? Złoty zestaw, że tak powiem. Może coś z HP będzie. To do wywalenia. To też nie potrzebuję i ten złoty nasior. To sobie wezmę. Może potem ulepszę jakoś. Tutaj mamy jeszcze coś. Nie wiem, co z tą misją, z tymi... Co to jest? Aha, dobra, teraz się chyba to aktywowało, okej. Aha, i jeszcze ta misja została nam, dobra. To ja sobie też ją zrobię. Dobra. Jakieś lekarstwo trzeba. No, zobaczcie, co to jest. Wszystko tutaj? Wszystko? Okej. Ja sobie teraz pójdę do tego Uriela, oddam to wszystko w pizdu i otworzymy sobie te Core Dragonsy. Może coś wejdzie, zobaczymy.
Dobra, jesteśmy pod Urielem. Ogólnie to muszę wam się pochwalić, że nawet fajnie nam się ten razrador rozwija. Już ma na 23 poziomie 3,6. Może na 25 wzrośnie do 4 coś. Się zobaczy. Muszę go trochę jeszcze podekspić, ale ogólnie to jest spoko. Taki Peter sobie popierdyka. No i co, dajemy tą stronę. On coś tam nam będzie pierdzielił. Jakaś historyjka. Ja już to znam na pamięć chyba, także pominę to wszystko. No i loch pająka i to trzeba chyba pomnik tylko jeden odnaleźć, czy tam szpony rozpierdzielić i dostaniemy to wszystko, ok. Level pewnie dostaniemy za te wszystkie misje, tylko będę musiał to wszystko zrobić teraz. Ale zanim to zrobimy, to może sobie otworzymy te Core Dragonsy. Otworzymy sobie. Pójdziemy sobie do tego alchemika. No i zobaczymy, co tam wylosuje. Dobra. Tych 12 Core Dragonsów to chyba mam nawet z tych szkat OK, z tego eventu. A tych 18 to ja sobie tropiłem codziennie tak przy okazji. No to co? No to sobie otwieramy. Włączymy sobie jeszcze to. Aha, nie wiem, czy wam mówiłem, ale legendarny rubin sprzedałem za 150, dlatego tyle hajsu mam. Jeszcze został szafir legendarny, to trochę tańszy będzie. Jak ktoś będzie chciał kupić, no to się tam na forum jest oferta, to najwyżej napiszę mi na PW, to trochę hajsu przybędzie. Dobra, no to otwieramy. Tylko jeden... Kurde. To kiepsko jak tylko jeden rubin. Dobra. Okej, no trochę się teraz z tego najebało. No i co? I może jakiś rzadki wejdzie. To? Bo ja to pierwszy raz będę robił w sumie. No chyba to. Czekajcie. Okej. Pykło. Jak to pali tak na pierwszym poziomie, to nie chcę wiedzieć, jak oni robią legendarne. Ogólnie to będę tak zbierał po 50 Core Dragonsów i potem będziemy sobie otwierać i robić te antyki. Myślę, że antyki będziemy sprzedawać po prostu. Coś tu mamy. Coś tu mamy, tylko czy chcę to ulepszać teraz? Nie, na razie to wszystko zostawię. Potem jak się uzbiera tego więcej, to spróbujemy to ulepszyć na rzadkie, a potem antyczne. No, także tyle. No, także widzimy się, jak będę robił coś lepszego. Albo ciekawszego.
No i pięknie za pierwszym razem, nie to co ostatnio. 16 poziom konia. Dobra, idę do lochu się wybrać i ten. Ogarnąć tą stronę szóstą, tak? Szóstą? Dobra, szóstą. No to idę. Dajemy szóstą stronę, może level będzie, może nie. No kurde, no ile ty będziesz gadał? O, pięknie, level. 75k, ale hojny jesteś, ja pierdzielę. Dobra, no to co? Walnięcie. 13 punktów. Jeszcze potrzebujemy 4 i będziemy mieć trzeci skill na M. Czyli musimy mieć 55 level. No i co? Nie mówcie, że znowu się najebało misję, bo już mi się tego nie chce robić. Nie, tylko kapitan, dobra. I jeszcze to lekarstwo, ale to potem sobie zrobię. No i tak. Dobra, więc to chyba będzie na tyle w sumie. Bo już chyba ten odcinek będzie trochę trwał. No i tak, ja sobie wystawię parę rzeczy na sklepie tam winno. Wystawię sobie tego ripka. 31 średnie. Będę nagrywał powoli z innych postaci. Tych już trochę starszych, których już trochę mam na tym serwerze. Tam eXqupa, który tam ma te skille na P. I moją bówkę. Tam eXqupa będę niedługo expił do 75, a potem do 90, także myślę, że fajnie by to tak trochę nagrać z tej postaci. Jeszcze mam takiego dropka, co też trzeba mu będzie skille zrobić. Ninja, co ma skille na G, jeszcze mam na 35 poziomie. Także myślę, że ta seria będzie ciekawsza z tymi moimi starszymi postaciami. Oczywiście dalej będę grał tą postacią, tylko będę trochę szybciej grał, bo mogę wam w sumie pokazać, że moje ziomki z gildii powbijały już kurde solidne poziomy. Tutaj macie cygana już kurde 65 level wbił. Laki z 94 poziomem już kurde. Kto tam jeszcze był? Hero miał 61, Mykry 61 też. Trim dalej na 75 siedzi, tutaj wysokie bydło sobie XP na 68 już jest. Także no, jak widzicie, tylko ja trochę odstaję od stada, że tak powiem. Także przełożę sobie parę EQ. Tutaj buty sobie przełożyłem na dzisiaj. I myślę, że przełożę sobie tego ripka, co mam 51 średnie. Myślę, że pokazałem wam mniej więcej jak kurde, nie wiem, zarobić do tego 50 poziomu, także żeby seria była ciekawsza, to będę powoli przekładał sobie już EQ ze starej postaci. I oczywiście będę dalej robił EQ, no bo buty na 55 trzeba będzie zrobić, jakieś tam nasiory, kurde, kolczyki, no może kolczyki nie, bo tam z intem to mi się nie przydadzą, ale coś innego na pewno. Partę będę musiał sobie załatwić, magneta, żeby potem słonko sobie zrobić, także dużo rzeczy jest do robienia jeszcze, także nie myślcie, że że seria się popsuje przez to, bo wbiję jak najszybciej 65, myślę. Pójdę od razu do V2, wbiję ten 65, potem się będę martwił misjami. I będę myślał właśnie na tym 65. Oczywiście będę musiał kupić coś na skille, bo skille słabe są. No i będę musiał pewnie zainwestować trochę w SM-y. Może coś z reflinkami zrobię, nie wiem. Jak chcecie, żebym zrobił te reflinki, jeżeli to wam nie będzie przeszkadzało, no to ja jakoś się popytam, jak to wszystko działa o te reflinki. Jak ktoś oczywiście wie, no to może mi napisać. Coś jeszcze? W ogóle mówiłem, co ja mam na sprzedaż? No trochę rzeczy tam jest. Oczywiście, jak już mam działać na wszystkich postaciach, to te zęby orka sobie przełożę też na dropka, żeby tam zrobił tą misję. No i to wszystko chyba w tym odcinku. Także to była taka trochę informacja pod koniec. Seria trochę nabierze, kurde, kształtu, no bo to już naprawdę... Dobra. No to widzimy się w następnym odcinku, tak? Następny już będzie taki bardziej kozacki. Posprzedaję sobie wszystko. Będę może miał z 400 kk, myślę, na koncie. Będziemy dużo wędrować na DT, bo tych biżuterii, Feniksów, bronię na 61 sobie zbieram. Mam na innej postaci to wszystko. Także to wszystko będziemy ulepszać na DT. No i co? No i tyle, także trzymajcie się do następnego odcinka. Yo, motherfucker, na razie.